O właśnie, mamy tutaj przedstawiciela, chyba przedstawiciela Short Prime MMA już, bo ciebie wciągnęli na listę, ale ukradłeś puchar.
Tak, wziąłem go dlatego, bo zawsze jestem numerem jeden po prostu. No i akurat tak mi przypasował na konferencji, żebym go miał, tak?
Z tego będą cię ludzie pamiętać? Myślę, że to są takie jakieś gesty, które gdzieś ludzie zapamiętają, że na tym polega Short Prime MMA, żeby gdzieś ludzie zapamiętali cię?
Już powiem tak, no nie dbam o to, żeby mnie zapamiętali. Ja generalnie jestem tu po prostu osobą, która jest na samym początku jakby szczera. Ja nie będę tutaj, tak jak powiedziałem na konferencji, ja tu nie wychodzę po to, żeby, nie wiem, mówić, że ja tu przyszedłem po marzenia, że to jest jakby moim priorytetem. Ja tu, tak jak powiedziałem, ja jestem z Kung Fu Shaolin, trenuję cały czas pod okiem naprawdę bardzo dobrego mistrza Xiang Shang Sho, więc no moje umiejętności zobaczycie dopiero 22 czerwca, tak?
To czekamy w takim razie. No i co? Wszystkiego dobrego w takim razie. Jak ty się jeszcze nazywasz? Jak twoja ksywa brzmi?
Adrian Derki Derkacz. Zachęcam wszystkich do oglądania Short Prime MMA. Pozdrawiam.
Dziękuję.
Dziękuję.